Witajcie, drogie raki. Co dla Was od 24 do 30 czerwca? Na niebie macie bardzo dobre układy, bo trzy planety w Waszym znaku. Słońce, Merkury i Wenus, planeta miłości i pieniędzy. Więc na pewno czujecie się dobrze. No, planety Was wspierają, więc jakby jesteście w swoim żywiole. Zobaczymy, co pokażą karty. Możecie dużo kontaktować się, dużo pisania, tak? Kontakty przez komunikatory, internet i tak dalej. O, moje drogie, ewidentnie widać, że komuś będziecie pomagać. Tak, że ktoś potrzebuje pomocy i trzeba mu pomóc. Jesteście w cesarzowej, drogie raki, czyli wszystkiego będzie tyle, ile będziecie chciały, tak? Z tą pomocą to mi się kojarzy, no, cesarzowa to jest kobieta dojrzała i emocjonalnie, i fizycznie, i pod każdym względem. Ona umie doradzić, ona umie współpracować z ludźmi, umie doradzić, umie pomóc. Ma zasoby finansowe, także drogie raczki, za co się nie zabierzecie, wszystko powinno iść gładko, więc dobrze by było no, robić to, co macie do zrobienia, tak? To, co kiedyś, nie wiem, odkładałyście, to, czego wam się nie chciało. Teraz za to się zabieramy, tak? I no, widać ewidentnie pomoc. Ktoś się może do Was zwrócić, ktoś Was może poprosić o spotkanie. Myślę, że sobie doskonale z tym poradzicie. Rada od kart jest trochę powalcz. Może trzeba będzie o coś powalczyć, a może o kogoś powalczyć. Kto wie. <clears throat> Także, no mówię, dużo też kontaktów poprzez internet, tak, dużo pisania. Może ktoś Was już jakby prosi o coś, a Wy pomożecie. <laughs> Także wszystkiego dobrego, raki, i nie zapominajcie o sobie również. Nie zapominajcie, cesarzowa to jest kobieta, wiecie, w myśl zasady kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Także coś dla siebie też trzeba zrobić. Pozdrawiam Was serdecznie, drogie raki.